Cześć, dzień dobry. Kto dzisiaj ma urodziny? Dzisiaj jest 24 lipca. Bardzo wyjątkowy dla nas dzień, bo właśnie dokładnie rok temu Niunia przyszła na świat. Rośnij, mamusi. Rośnij, rośnij. Tata by chciał chyba, żebyś została taka już <laughs> na zawsze. Ale nie zapomnę, jak mówiłeś, że no to byś chciał już takie, które można pogadać. A teraz?
No i takie, i takie w sumie.
No.
Jak wrażenia?
Super. Czekaj, bo się chciałam ten nagrać.
No to nagrywam przecież. Wychodzimy. Idziemy do domku. Wychodzimy już z naszym małym skarbem. Małgosia tam w tyle. Coś tam nagrywa. Mamy tutaj naszego bobaska. Idziemy do domku szczęśliwi.
Mam za zabaweczkę. O, kolejna strona. Hop, hop. I małe dwa chciały przejść przez rzeczkę, nie wiedziały jak. Tu masz pieska swojego? Ty wstałaś, a tata jeszcze śpi? Dzień dobry. Budzimy się, tata. Pójdziemy sobie na spacerek jeszcze? Tak? A co babcia powiedziała? Jasne, zostańcie, nawdychajcie jodu, żeby Niunia była zdrowa. I co, będziemy jeździć nad morze sobie 3 razy w roku? Kogo to stopy? Kogo stopy? Co powiesz ciekawego jeszcze, myszko? Hmm?
<laughs> Rozbrykańcu mój. O, przyszedł daddy z zakupami.
Hejo, pampersioki.
To w Lidlu byłeś?
No.
Był tu Lidl?
Był.
No to mega.
Pączusie dostałaś?
Gdzie tutaj jest molo w Sopocie. Dzisiaj cały dzień jesteśmy w Sopocie.
Ja tak szybko w międzyczasie, jak ona połyka.
Tata zajada popcorn czy coś. I przedłużyliśmy sobie dobę jeszcze, jakoś nie możemy wyjść z tego.
Dwie. No jedz.
Sprawdza stan palców. Sprawdziłaś stan palców? Wszystko gra?
Jedz, bo zaraz tata dostanie burgera i cię zostawi.
No i co, no i co?
No i cię zostawi.
Tak, a jak mi przyjdzie jedzenie, to co?
Co?
A jak mi przyjdzie jedzenie, to co?
Trudno. Już masz dziecko.
A ty nie.
Ja teraz, ty za chwilę.
Jak się z tym czuję, że twoja kobieta zaraz będzie mieć 30?
Masz. Już ona jeszcze roczku nie ma.
<laughs> Ale ja!
To się na inny model wymieni, młodszy, nowszy.
Jutro pójdziemy na basen, la la la.
No masz.
Dzień dobry, kochanie. Zaczynamy dzień. Zjedliśmy śniadanko i teraz jesteśmy na basenie i dzisiaj są moje urodziny 30. Jestem taka szczęśliwa, że właśnie 30 spędzamy razem z Niunią, razem na wyjeździe. Przedłużyliśmy sobie dobę i bardzo dobrze, jest wspaniale. Dobry, dzień dobry. Mamy dzisiaj piękny, cudowny dzień. Piękne słoneczko. Nelusia tutaj Was wita też pięknym uśmiechem. Jesteśmy po śniadanku, zjedliśmy coś na słono, na słodko. Niunia zjadła swoją kaszkę, przebraliśmy się w sukieneczkę piękną, oczywiście kapelusik. I przyszłyśmy sobie tutaj na plażę, a tatusiek gra sobie w siatkówkę. Tutaj nieopodal nas. Oczywiście siedzimy w cieniu. Jest naprawdę cudnie. Mieszko. Zaraz sobie pewnie zadzwonimy do babci, tak? Wyjątkowy dla nas dzień, bo właśnie dokładnie rok temu Niunia przyszła na świat o godzinie 5:30. Dlatego vloga zaczynamy trochę później, bo wróciliśmy dopiero wczoraj z naszych wojaży.
Nad stawem. Wróciliśmy od rodzinki dosyć późno, więc chcieliśmy się wyspać, ale mamy fajny plan na ten dzień. Pojedziemy sobie razem z tatą do bawialni. Tata jeszcze się ogarnia, my nie chcemy tracić czasu, więc już wychodzimy za chwilkę się pobawić, a potem pewnie na jakiś obiadek. Już mieliśmy co prawda takie wielkie świętowanie roczku, ponieważ połączyliśmy dwie imprezy w jedną, zrobiliśmy chrzciny i roczek i to było po 9 lipca dokładnie. I też właśnie tak połączyliśmy, bo stwierdziliśmy, że i tak na tych chrzcinach będzie cała rodzina, więc czemu nie? Czemu nie pielęgnować, znaczy nie poświętować razem? Więc wjechał torcik, bo i tak przecież miał być tort, więc wjechał torcik taki typowo urodzinowy, wszyscy śpiewaliśmy 100 lat, była ścianka fajna z takimi balonami, więc było naprawdę super i fajnie.
Jak skończy 2 latka, to zabiorę ją w podróż helikopterem. Ciebie też. Nie? Polecimy sobie.
Gdzie?
Co?
Gdzie?
Nad bawialniami. Wszystkimi bawialniami. Przelecimy nad wszystkimi bawialniami w Krakowie.
Bawialniami. Nie no, ja myślę, żeby już zrobić jej takie super urodzinki, jak będzie mieć 2 latka, zaprosić jej dzieci wszystkie, wiesz o co chodzi. I zrobić takie naprawdę fajne urodzinki dla dzieciaczków. Bo ona już będzie mieć koleżanki swoje.
Można. Można. Chłopaka będziesz mieć już?
No nie, no bez przesady.
Tata ci da chłopaka. Tata ci to po 30. Dobra? Okej, mamy umowę? Daj małego, chwyć za paluszka, jak mamy umowę, że po 30 dopiero chłopacy. Chwyć za paluszka. Chwyć za paluszka.
<laughs> Ona czai, że wie, że nie bardzo.
Chwyć za paluszka. Ej, tutaj zobacz, umowa, na mały paluszek. Chwyć za paluszka. No proszę.
<laughs> Nie da się zrobić.
Myćko.
Ona jest cwana, nie da się zrobić, bambuko.
Dobra, do 25. Dobra? 25?
Ona będzie decydować o sobie, tak? Bo ona będzie walczyć o prawa kobiet.
No właśnie, niech zdecyduje, że do 25. Zdecyduj. Zdecyduj, proszę. Że do 25 żadnych chłopaków. Żadnych chłopaków. <laughs>
Teraz kolejna część tego pięknego dnia. Przyjechaliśmy do naszej ulubionej restauracji Błonia Bistro. Braliśmy sobie tajską, kiedyś spróbowaliśmy i naprawdę była mega przepyszna. Pamiętasz, kochanie, byliśmy tutaj, jak Niunia skończyła pół roku. No nie? To byliśmy, świętowaliśmy 6 miesięcy.
Tak?
I teraz no, pamiętasz? Było dokładnie jak miesięcznica.
Znaczy pamiętam, że tu byliśmy, ale nie pamiętam, że to było pół roku, jak była mała.
Co, tak, co jedliśmy tutaj. To było pół roku.
To pamiętam, że tu byliśmy, jedliśmy w ogóle, jedliśmy tatara, pamiętam, ty wziąłeś burgerka sobie.
No to byliśmy na miesięcznicy. To była chyba szósta miesięcznica albo siódma, no jakoś tak.
Dziecka czy nasza?
No dziecka.
Było, ona siedziała tam sobie i też nagrywaliśmy właśnie, że miesięcznicę. I to chyba było pół roku, możesz sprawdzić dokładnie, ale to wydaje mi się, że to było 6 miesięcy.
Mogło tak być.
I dzisiaj ponownie tutaj jesteśmy na roczku. Na razie jeszcze nic nie zamawiam, bo zobaczymy, no na razie śpi. Takie pyszne żarełko, że z tego wszystkiego zapomniałam. I przez to, że byłam głodna, zapomniałam wam nagrać taką jakąś fajną przebitkę. Właśnie tej tajskiej zupy, jak ona wygląda, no po prostu jest przezarąbista. Pyszna. Idealna ostrość, no po prostu wszystko idealne. No i zapomniałam. Potem jeszcze pad thaia, no, jeszcze burgera w ogóle, jeszcze niunia bataty. Dużo tego jedzenia, oczywiście nie wszystko zjedzone. Połowa pad thaia jedzie z nami. A teraz jeszcze jedziemy sobie na bagry i czekamy na tatę. Podjechaliśmy pod nasz blok, żeby Ernest wypuścił Apolcia, bo dosyć długo był sam. Właśnie tam się bawi jeszcze na tarasiku z nim bułeczką. A my tutaj czekamy i jedziemy dalej. Dzisiaj naprawdę wyciskamy ten dzień fajnie jak cytrynkę. Idziesz do mamy?
Idziesz do mamy?
Tata wyciągnie wózek. Idziesz?
Tak, idziesz do... Nie!
Nie?
Nie pójdę.
Ale to był superaśny dzień. Intensywne urodzinki. Tyle atrakcji. Jeszcze uciekaliśmy przed burzą. Byliśmy na bagrach ze znajomymi.
Pływaliśmy.
Po piasku chodziła.
Tak?
Trochę do wody, brudna.
Idź do mamy, idź do mamy.
Idziesz?
Idź.
Idziesz?
Idź do mamy.
Idziesz?
Nie.
Nie? Nie?
Idź do mamy, no idź.
Idziesz? <laughs> Nie.
<laughs> Nie.
Ale mama nie ma siły tyle, żeby ten ciężki wózek brać. O, smokuś. Ale popatrz, tutaj już nam zasypiała i sobie myślę, no nie. I się rozbudziła. Tylko żeby misiu się nie rozbudziła teraz za bardzo. Ale w sumie ma urodziny. <laughs> Buziaczek. Słodziak. Tatusiowa. Tatusiowa. A mamusi?
Tata mamie.
No, a tata kocha mamę?
A, jeszcze jesteś na okresie próbnym.
Ty jesteś na okresie próbnym.
Chodź.